Witam Was bardzo serdecznie na kanale Obiekcje w tych pięknych jesiennych okolicznościach przyrody. Chciałbym z Wami dzisiaj porozmawiać o kimś, kto moim zdaniem jest najważniejszym polskim publicystą, e, publicystą politycznym, ale nie tylko, bo również i społecznym, jego diagnozy społecznej, jego analiza e, rzeczywistości, która nas otacza. Mówię tu o rzeczywistości społecznej, rzeczywistości politycznej, czyli o tym wszystkim, co wchodzi w skład nauk społecznych, politycznych, szeroko pojętej humanistyki, ale humanistyki w takim e, charakterystycznym, pierwotnym znaczeniu, czyli czymś, co wyrasta z logiki i filozofii, a nie z idei i ideologii, coś, co tworzy ideę, ale jest przeciwne ideologii, coś, co potrafi, humanistyka, która potrafi analizować rzeczywistość, ale również analizować się, wyciągać, że tak powiem, wnioski z błędów, nie popadać w paradygmaty. Tak, z taki właśnie, takim właśnie humanistą jest człowiek, o kim, o którym chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać, a jest nim oczywiście Rafał Ziemkiewicz. Rafał Ziemkiewicz to erudyta antysalonowy, pisarz science fiction, w pewnym sensie można powiedzieć, że trochę futurolog. Człowiek, który jest zaangażowany w ocenę, w opis rzeczywistości politycznej już od lat dziewięćdziesiątych, być może nawet od osiemdziesiątych. Ja dokładnie tak historycznie sylwetki Rafała Ziemkiewicza nie znam. I zresztą to nie jest temat dzisiejszej, dzisiejszego mojego takiego monologu, bo to będzie raczej monolog. Natomiast to, co chciałbym wam powiedzieć, to są, jest kanał, o, o kanale Rafała Ziemkiewicza. Może część z was go zna, ten kanał nazywa się bardzo prosto. Rafał Ziemkiewicz. Być może część z was zna ten kanał, być może część z was go nie zna. Zachęcam do oglądania filmów, które tam się pojawiają. To są, większość z nich ma formę takiego mini, mini wykładu. Rafał Ziemkiewicz jest człowiekiem, który potrafi, potrafi mówić, potrafi wyciągać konstruktywne, logiczne wnioski, ale to, co jest bardzo istotne, czego jako <laughs> Rafał Ziemkiewicz był kiedyś rzecznikiem, z tego co pamiętam, Unii Polityki Realnej Korwina Mikke. Jest to człowiek, który zdecydowanie potrafi pos- posługiwać się logiką, ale któremu logika nie zabiła zdrowego rozsądku. Bo Rafał Ziemkiewicz, jak sam mówi, wierzy w taki chłopski, zdrowy yy, rozum i w jego analizach to, w jego analizach politycznych to widać. Widać niejednokrotnie. To nie jest człowiek, który jest yy, mocno zapatrzony w ideo, ideologię, który nie patrzy, to on nie tylko patrzy też z punktu widzenia logiki, ale patrzy również z punktu widzenia takiego użytkowego, jak dana sytuacja, jak dane doświadczenie będzie wpływać na e, społeczeństwo, czyli bierze pod uwagę na przykład również emocje. Ale jak wspomniałem, Rafał Ziemkiewicz jest osobą, która była kiedyś rzecznikiem Unii Polityki e, Realnej i gdzieś powiedzmy to ten element wolno, wolnorynkowy w jego analizie ekonomicznych, na przykład w analizach ekonomicznych będzie jak najbardziej dostrzegalny. Natomiast, jak wspomniałem, Rafał Ziemkiewicz to jest człowiek, który myli się bardzo rzadko, ale jest jeden film na kanale, jest to ostatni film na kanale, który się pojawił u Rafała Ziemkiewicza, ten, w którym opisuje P S L. Rafał Ziemkiewicz myli się praktycznie całkowicie. Ponieważ Rafał Ziemkiewicz nie bierze pod uwagę, że nie bierze, patrzy na P S L z punktu widzenia P S L-u lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. Natomiast dzisiejsze Polskie Stronnictwo Ludowe, mimo tego, że widzimy wciąż te same, te same twarze, te same, te same osoby, takie jak na przykład pan Sawicki, pan Motyka, ale również Kosiniak-Kamysz, który wydaje się być skierowany na taką, na taką młodszą, młodszą wersję Polskiego Stronnictwa Ludowego, to P S L nie jest już partią chłopską. P S L bardzo długo, mówiąc szczerze, bardzo długo starał się kreować jako partia, partia chłopska wyrastająca, powiedzmy jeszcze z takiego P S L-u, mająca ideę P S L-u lat, powiedzmy, przed, okresu przedwojennego, ale w rzeczywistości to ludzie, którzy głównie byli związani z P R L-owskim Z S L-em, to oni w dużej mierze stworzyli tą partię polityczną po latach dziewięćdziesiątych. I P S L zawsze chciał się przedstawiać jako partia, partia chłopska, partia rolnicza, partia wsi, tacy trady-, tradycyjnie nowocześni, ale z tym, z tym akcentem na, na tradycję, położonym na tradycję. Tymczasem P S L tak naprawdę nigdy nie był partią tradycyjną. P S L to była taka platforma obywatelska i to dalej jest taka platforma obywatelska, tylko że wiejska. Yy, można powiedzieć, że to jest elita, który P S L tworzy elita, elita wiejska, elita oczywiście ekonomiczna, elita być może w pewnym sensie trochę też i intelektualna, chociaż elity intelektualne mieszkające na wsi to raczej są, mimo wszystko to są ludzie, którzy swoją elitarność uzyskali w mieście, a wyprowadzili się na wieś, bo już mieli dość, bo już mieli dosyć po prostu tych miejskich e, miejskich, powiedzmy, warunków życia, postanowili być bliżej natury i tak dalej, i tak dalej. I oni tą swoją elitarność przywieźli, jak gdyby, powiedzmy, ze sobą, powiedzmy, że przywieźli ze sobą, dostarczyli ze sobą na ten wieś. Natomiast elita wiejska to jest elita dużych posiadaczy ziemskich, rolników, biznesmenów, rolników, którzy mają spore, spory inwentarz, którzy mają niejednokrotnie albo mocno wyspecjalizowaną działalność gospodarczą, taką działalność rolniczą gospodarczą, to znaczy, że są hodowcami albo jednego gatunku zwierząt, albo ewentualnie powiedzmy dwóch, albo po prostu uprawiają tylko jedną roślinę. Takie właśnie podejście nastawione na wąską specjalizację, ale bardzo ekonomicznie, ekonomicznie produktywne. I taką, taką właśnie elitą są działacze P S L u, ale ta elita, ci ludzie, którzy w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych stworzyli, tworzyli Polskie Stronnictwo Ludowe, mają też swoich następców w postaci swojego potomstwa, bo P S L jest partią najbardziej chyba, to jest partia nepotyzmu politycznego totalnego. Wszystkie jak możliwe spółki, które są powiązane z P S L-em, są obsadzane przez potomstwo lub spowina-, spowinowaconych, skoligowaconych, z działaczami Polskiego Stronnictwa Ludowego. I ci ludzie również mają swoje dzieci, wchodzi nowe pokolenie i to nowe pokolenie nie jest w ogóle przywiązane do wartości tradycyjnych. To nowe pokolenie, które się nauczyło czerpać korzyści z samej tylko i wyłącznie biurokracji, która jest wokół gałęzi, jaką jest gospodarka rolna, biurokracji państwowej, czyli te wszystkiego rodzaju krusy, agencje rolne, te, te, ta, czy powiedzmy jakieś tam powiedzmy unijne dofinansowania i tak dalej, to są urzędnicy. To są działacze P S L-u, ale to nie są rolnicy, to nie są rolnicy tradycyjni, to są urzędnicy. A urzędnicy w dzisiejszej rzeczywistości to są ludzie, którzy są bardzo chęt, przychylnie nastawieni do Unii Europejskiej. Którzy nie patrzą na, którzy nie spoglądają, nie patrzą na rzeczywistość oczami powiedzmy zwykłego, zwykłego rolnika, ale patrzą na rzeczywistość oczami funduszy europejskich. Patrzą na rzeczywistość oczami regulacji europejskich. I to jest elektorat Polskiego Stronnictwa Ludowego, który się zmienił. To nie jest elektorat lat dziewięćdziesiątych.
I to jest, dlatego uważam, że P S L wcale nie będzie musiał tłumaczyć swoim wyborcom to, tego, że na przykład popiera coś, co powszechnie nazywa, coś, co Światowe Fondu, Forum Ekonomiczne nazywa, powiedzmy, planem Nowego Ładu, czyli tą całą transformację energetyczną, albo odejście od rolnictwa takiego, jakie było dotowane jeszcze powiedzmy kilka, kilkanaście lat temu, a które powoli z-, zaczyna się odchodzić od tego rolnictwa, bo to nie ma żadnego znaczenia. Ci ludzie, do-, którzy dostali się w trybiki administracji, zostaną wchłonięci przez administrację ogólnoeuropejską, jeżeli Europa stanie się taką sfederalizowaną, sfederalizowaną jednostką i oni tam pozostaną i będą czerpać dalej gigantyczne, być może nawet będą czerpać spore, być może nawet większe pieniądze, ponieważ będą urzędnikami europejskimi, a nie urzędnikami yy, polskimi, więc być może będą czerpać nawet większe pieniądze samego tego tytułu, że są po prostu urzędnikami, bo tak korumpuje Unia Europejska. Ten lobbying urzędniczy, stając się urzędnikiem europejskim, zarabiasz pieniądze, których normalnie w żadnym zawodzie nie jesteś w stanie zarobić. A naprawdę nie robiąc nic. W ten sposób korumpuje Unia Europejska i P S L jest taką partią nepotyzmu, który jest nastawiony na, na pieniądze. Kiedyś rozmawiałem z działaczem P S L-u i on mi powiedział, że ja nie mogę być dobrym politykiem, ponieważ ja jestem zbyt ideologiczny, w tym sensie, że nie jestem skory na ustępstwa. To znaczy mam pewną wizję, której nie jestem w stanie, nie jestem w stanie zmienić. Działacze P S L-u są w stanie zmienić, jeżeli zobaczą zysk. Jeżeli zobaczą zysk, a Unia Europejska pokaże im zysk w postaci różnego rodzaju, nawet jeżeli nie będą mogli uprawiać żywności, to najprawdopodobniej dostaną część, nie takie pieniądze, jakie dostaną na przykład rolnicy niemieccy, ale dostaną część tych pieniędzy, które dostają rolnicy niemieccy za to, żeby nie uprawiali tej żywności, tak jak dzisiaj dostają część osób, która miała ziemię, która jej po prostu zalesiła tą ziemię i dostaje pieniądze z Unii Europejskiej za to, że ta ziemia jest nieuprawiana. Za to, że zostało po prostu, została przeznaczona na lasy. Że nie produkuje żywności. Tak więc yy, Rafał Ziemkiewicz w tym jednym temacie się myli. To są urzędnicy. To są już w dużej mierze urzędnicy. Przykładem jest chociażby wypowiedź pana Sawickiego, który powiedział, że nie po to mat-, natura, matka na ziemia, czy tam powiedzmy natura zostawiła węgiel pod ziemią, żebyśmy go wydoby-, wydobywali i z niego korzystali. No to, panie Sawicki, nie po to azot jest w większości przypadków w atmosferze i tam się znajduje, żebyśmy my go skraplali i używali później do nawożenia, do nawożenia ziemi.
To jest dokładnie ten sam poziom myślenia. Zero postępu. Węgiel ma być pod ziemią, no to niech azot będzie nad ziemią, bo on nie występuje w takich ilościach, no niestety guano się skończyło, nie występuje w takich ilościach, które można by było stosować do, do nawożenia i zwiększenia efektywności produkcji rolnej poprzez nawożenie, a azot jest fundamentalnym pierwiastkiem, jeżeli chodzi o nawozy. Jest absolutnie fundamentalny. Bez azotu nie ma nawozu, bez azotu nie ma wzrostu roślin, a bez wzrostu roślin nie ma dużych plonów, a bez dużych plonów nie ma do, dobrej gospodarki yy, mięsnej. No bo nie będzie czym karmić zwierząt. Człowiek, który wynalazł metodę skroplenia azotu, otrzymał za to Nagrodę Nobla. Bo rozwiązał problem głodu, ratował miliard ludzi, albo raczej miliardy ludzi, a przy okazji przyczynił się do śmierci też całkiem sporej ilości osób, ale to już jest temat na inną, na inną rozmowę, bo to jest człowiek, który również brał udział w produkcji chemicznej za czasów trzeciej Rzeszy. Wiecie, o jakim związku chemicznym mówię. Tak więc mentalność rolnika, w którym ziemia ma, taki, ma taką wartość ojcowizny, ona już nie jest mentalnością działacza, członka Polskiego Stronnictwa Ludowego. To już nie są te czasy. Dzisiaj główną wartością jest pieniądz. Pod tym jest podyktowany cały cel działania Polskiego Stronnictwa Ludowego, a przede wszystkim po to, żeby tworzyły się ich wielkie, wielkie dynastie. A czy to będą dynastie oparte na gospodarce rolnej, czy dynastie oparte na administracji i podejmowaniu decyzji urzędniczych, być może nawet bardziej efektywnej pod względem finansowym, bo mające, dające wiele możliwości, zwłaszcza wiele możliwości skorumpowania, to to już nie ma żadnego znaczenia. Dlatego w tym jednym temacie Rafał Ziemkiewicz się myli, co nie znaczy, co nie znaczy, że nie warto słuchać Ziemkiewicza i czytać jego, jego publicystyki, jego książek. Polecam. Polecam, bo to jest niezwykle piekielnie inteligentny, przenikliwy publicysta, niezwykle inteligentny facet. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć.